Dobra, czas w końcu dopełnić moją miniaturkę. Więc dzisiaj gramy ostatnim bohaterem, będzie to tak zwany Indiana Jones. Indiana Jones, Indiana Jones, nie wiem, jak go inaczej mógłbym nazwać. No i tyle. Cześć wszystkim, z tej strony ikul i witam was w kolejnym odcinku serii Spelunky. Jest to odcinek bodajże 12, tak, 12 odcinek. No i co dzisiaj zrobimy? <clears throat> Dzisiaj mam takie plany, że pokażę wam kolejny ukryty poziom. Tak, pierwszy był właśnie w dżungli, czyli to, co kiedyś wam pokazywałem, co taki byłem podjarany tym, że o, jaki fajny zamek tam był. Tak, to był jeden z ukrytych poziomów, teraz pokażę wam drugi, ponieważ wiem, jak się do niego dostać. I próbowałem się dostać do niego tutaj z lodówki, no, czyli z poziomu lodowego, ale spróbuję to zrobić z jaskini. Tak więc. Przyznam, że dawno w jaskini nie byłem, bo ostatnio tylko grałem ciągle tam w tej lodówce. Aha, no i tutaj... I naszym wejściem do sekretnego poziomu będzie to. Tak, to będzie naszym wejściem. I co trzeba zrobić? Trzeba zrobić to. Znaczy trzeba zrobić. Trzeba tam wpierdzielić. No, naszą postać tak zwaną, którą ratujemy. <clears throat> Czyli zależnie od poziomu może to być Wacław, może to być Szarik, a może to być Lady. No, aha, i to mamy Lady już. Kurde. Co by tu teraz zrobić? Bo ja bym mógł ją tak normalnie wziąć, ale tu ten koleś mi nie pasuje. Wiecie, zaraz spróbuję może go poczekać aż jakoś... O! Wyrzucić go. O! Dobra. To wyrzuciłem. To se... Bumerangu nie wezmę, ale... Teraz trzeba wejść na górę. Tak, wejdźmy po linię. I mówię, musi mi się udać. Najważniejsze tutaj jest wyczucie czasu. I co trzeba zrobić? Tak. Teraz do górnej części... Oj, przepraszam, nie w ten sposób. O, w ten sposób. Ona sobie teraz idzie. Patrzcie. Ham! I w ten sposób dostajemy się do kolejnej lokacji. Jest to tak zwana lokacja o nazwie Robal. Robak, Robal. Po angielsku worm, więc no. To oznacza robaka. No jesteśmy w wnętrzu tego robaka. Jest to takie mięsisty, że tak powiem, mięsisty biom, dajmy na to. Wow! Jest strasznie ciężki. Dlaczego?
Bo to są, <laughs> jest tu tego wszystkiego dużo, jakieś robaki, jakieś kurde, a pierdoły różne. O Jezus, masakra, zostało mi już tylko <laughs> jeden życia. To będzie kolejny teraz poziom, w którym będę chciał się nauczyć grać. Jako że, o widzicie, właśnie dzisiaj go odkryłem, znaczy no dzisiaj, odkryłem go już parę dni temu, bo postanowiłem w końcu zaznajomić się z całym uniwersum tej gry, czyli z całym uniwersum Spelunky. Chciałem dowiedzieć się wszystko na temat biomów, jakie występują w grze. O Jezu, kompletny brak skilla z mojej strony. No, na temat tego, co tu w ogóle w tej grze można osiągnąć. Oprócz tego, że tam możemy przejść sobie poziom Temple i pokonać, że tak powiem, ostatniego bossa i przejść grę, to jest jedno. Ale przejście gry w 100% plus odkrycie wszystkich ukrytych pomieszczeń, dostanie się do legendarnego miasta złota, a także do bardziej hardkorowych poziomów, no to już naprawdę jest problem. Naprawdę trzeba, <coughs> przepraszam, naprawdę trzeba się porządnie postarać, żeby do czegoś takiego dojść. No i dobra, próbujemy znowu. Okej, tutaj, tutaj. Bo gdzieś tam na górze, z tego co pamiętam. Tak. Oj, no to tu nie wskoczy. To spróbujmy to w ten sposób. Ciach, ciach, ciach. I teraz to trzeba wyczuć, bo mogę spieprzyć. A, udało się, dobra. Super. No ale mam tylko dwa życia. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Aha, miałem dodać. Jak się dostać do tego poziomu? Bo to nie jest tak, że możecie sobie wejść do każdego poziomu i w każdym poziomie będzie to taka... Co jest? Ej no, nie można go zniszczyć? Ale lipa. To nie jest tak, że w każdym poziomie oni sobie tam spokojnie są i ten. I z każdego poziomu można się dostać do tego robaka? Nie. Do tego robaka można się dostać tylko z poziomów... To jest bodajże 2.1 dżungli i 3.1 poziomu lodowego. Aha. Masakra. No i tylko na tych poziomach znajdują się te takie, to się nazywa język właśnie robaka, czyli to, co taka jakby brodawka, co tam wystaje. To jest właśnie język robaka. I po tym właśnie przez ten język to się wchodzi, jak widzieliście.
No i co w tym poziomie możemy zyskać? Możemy w tym poziomie zyskać nową postać. W ogóle wam nie pokazałem, ale dzisiaj odkryłem kolejną postać z Spelunky. Jest to taka koleżka w takim żółtym roboczym ubraniu. O, jest lady. Jakieś robaki. No i ten poziom się charakteryzuje tym, że jest długi. Jest długi, jest to poziom... Aha, o, jest długi i to jest właśnie to. To jest to tutaj, co widzicie. Taka bańka, widzicie? Tam będzie kolejna postać. Mam nadzieję, że uda mi się go zdobyć, że nic nie spierdzielę. Tak. I czemu on mnie na... A nie, on mnie nie nawalał. Myślałem, że mi nawalał. O, i to jest Meat Boy. Czy tak mi się wydaje, tak się nazywa. <laughs> Czyli mięsna postać. I tu jest bańka? Co bańka robi? Myślałem, że coś robi. Są skrzynki, są małpy. Spadaj małpa. Może tu zbiorę sobie jeszcze złoto. Pach. I udało się. Ciekawe, czy będzie kolejny poziom. Czy to już będzie wyjście? Nie, to jest jednak wyjście. Czyli widzicie, jest to jednopoziomowy taki... Jednopoziomowy nowy obszar. No i z niego przechodzimy od razu do poziomu 2,4, więc to tak jest taki nawet jakby skrót, można powiedzieć. Więc przyznam, że jest ciekawy, ciekawy, naprawdę ciekawy. Dzięki temu odkryłem nową postać, co mnie bardzo cieszy. <coughs> No, czyli dzisiaj mam praktycznie dwie nowe postacie na koncie. Będę musiał pewnie w przyszłości wymyślić jakieś fajne niki dla tych postaci. Oj! Dobra, co my tu mamy? Trochę kasiory, peleryna, spectacles, okulary. Aha, widać wszystko, co jest w tym, co jest w blokach. Ciekawe, czy to widać ukryte poziomy. O Jezu, kamienie, kamienie. A! Ła! No, głupie małpy, Jezu, jak ja nie lubię tych małp, jak one mnie po prostu denerwują. Ale... Ach! Chciałem powiedzieć, że skill mi się poprawił co do poprzednich gameplay. Dobra, może spróbujmy sobie jeszcze raz podejść do tego poziomu. W zasadzie dopiero jest 9 minut odcinka, więc to jeszcze nie tak dużo.
A, tak, i gdzie to może być? Ten jęzor. Mówię, bo ważne jest to, żeby do tego języka wsadzić właśnie naszego tutaj pupila. Naszego pupila Wacława. Bądź inną właśnie tą taką postać, która zwiększa nam życie po zaliczeniu poziomu. O. Ham, no i zjadło nas. No i dobra, pokażę jeszcze raz, może uda mi się przejść, może nie. To było pedalskie. No i dobra. Worm. Gdyby tu jakiś boss był, to jeszcze w ogóle by było dużo ciekawiej. Mówię, poziom jest naprawdę długi. To muszę przyznać. I zabójczy. Tym samym. Robaczki. Masakra. Aha, i to można sobie tak na legalu niszczyć. Nie no, no mówię, te poziomy są po prostu tutaj, nie, jak się wylosuje jakiś taki... No to widzicie, miazga, normalnie miazga się tu dzieje. Ale takich poziomów dodatkowych, jak już mówiłem, jest więcej. To nie jest jedyny poziom ukryty, taki dodatkowy. Na przykład właśnie ten taki zamek, co pokazywałem, nie wiem, chyba z 4 czy 5 odcinków temu, jest także jednym właśnie z takich ukrytych poziomów. I tam także można dostać nową postać. Niestety nie wiedziałem tego wcześniej, więc trochę dałem ciała. No ale myślę, że jeśli teraz uda mi się... Boże, czemu on nie ginie w ogóle? Nie wiem czemu. Dobra, nieważne. Dobra, jest ten jęzor. A i teraz trzeba jeszcze Wacława znaleźć. Gdzie on? A, Lady. <coughs> No i dobra. Kompas.
Tutaj, tutaj. Tutaj. I wyskoczyła. Fail. Ha, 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 pach. Dobra, nic, patrzę, że tutaj już w zasadzie to było tylko tyle, co wam chciałem dzisiaj pokazać w tym odcinku. Bez żadnego jakiegoś kombinowania, tylko ten ukryty poziom. No i to będzie dzisiaj na tyle. Dzięki, na razie, trzymajcie się.